Tym wszystkim w tym filmiku sobie porozmawiamy o tym, że wielu ludzi ma właśnie wymówki, a mianowicie zauważyłam taką zależność, takie zjawisko, że wiele kobiet zwłaszcza ma takie wymówki, że wymówką jest ich dziecko. A wiesz, bo moje dziecko teraz śpi, bo je, bo to, bo tamto. Tak jakby wszystko było na jej głowie. A przecież sama tego dziecka nie zrobiła, mówiąc wprost, tak? Bo przecież jest potrzebna jeszcze druga osoba. <laughs> No, to jest oczywiste. Więc też nie lubię czegoś takiego, że kobieta bierze wszystko na siebie, że wszystko jest na mojej głowie i tak dalej. Nie jestem za tym, ja jestem kobietą e, bardzo niezależną, cenię sobie niezależność i dla mnie niezależność, wolność jest najważniejsza na świecie po prostu, najważniejsza. Jest moja własna przestrzeń, żebym ja mogła mieć tą przestrzeń, że ja potrzebuję też czasem chwili dla siebie, że nie cały czas z dziećmi, nie cały czas przy rodzinie, przy mężu, że ja nie mam zamiaru w przyszłości być kurą domową i po prostu mężusiowi gotować i wszystko pod nosek. Nie! Po prostu raz gotuje on, raz ja, wymieniamy się partnerstwo. Czyli na przykład, tak jak ja obecnie mieszkam z mamą, to robimy w ten sposób, że na przykład yy, od poniedziałku do piątku, powiedzmy, nie, jak to jest? Moment. Poniedziałek, od poniedziałku do środy ja gotuję, a ona gotuje od środy do piątku, a w weekend gotuje kto chce, nie? Na tej zasadzie. Także jak widzicie, można się dogadać. Uważam, że kwestia priorytetów. Uważam, że facetów też trzeba angażować. Słuchajcie, kobiety, angażujcie swoich facetów. Nie bierzcie wszystkiego na siebie, bo później jesteście sfrustrowane, nie macie czasu dla siebie, dla swoich koleżanek, no i też to e, przez to później możecie być zaniedbane, tak? Zapominacie o sobie. Bo też jest taki stereotyp w kulturze, że należy i trzeba się dla rodziny poświęcać, że rodzina jest najważniejsza. Otóż nie, nie jest najważniejsza, bo uważam, że jeżeli ty nie kochasz siebie, nie lubisz siebie, to co przekażesz swoim dzieciom w takim razie? Przekażesz te same kompleksy, które ty masz, więc szczęśliwa mama to szczęśliwa rodzina, czy szczęśliwe dziecko, różnie na to mówią. Także słyszałam różne teksty, ale to jest prawda, szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko. I zauważyłam, że ludzie są mistrzami w wymyślaniu wymówek, wręcz mają z tego doktorat. Nawet ostatnio, dokładnie wczoraj dodałam na Facebooka filmik na ten temat właśnie i widziałam, że był naprawdę duży, pozytywny odzew, co mnie cieszy właśnie, że no większość ludzi ma marzenia, ale ich nie spełnia, tak? Ma wymówki, bo nie mam pieniędzy, bo to, bo tamto, bo trzeba mieć znajomości. Właśnie ma dużo w sobie takich ograniczeń, takich mitów, które mu zostały Wdrożone do głowy, że tak powiem, już od dzieciństwa i później ciężko mu się ich pozbyć, bo nawet nie wiem, czy próbuje się ich pozbyć lub też często może być nieświadomy tych ograniczeń, które ma. A jeżeli jakaś osoba z zewnątrz trafi się i mu to powie, to albo to przyjmie e, po prostu z dystansem, albo powie, e, co ty tam wiesz, nie, nie, ja myślę inaczej, nie, gdyby to było takie proste, to każdy byłby milionerem, gdyby to było takie proste, to wiesz, każdy by zarabiał i po prostu takie mity, takie niesprawiedliwe, takie krzywdzące wręcz bym powiedziała, że a wiesz, ja nie będę z tobą zarabiała i tak dalej, nie będę otwierała firmy, nawet takiej własnej działalności gospodarczej, bo wiesz, wszyscy kradną, bo trzeba mieć znajomości, bo zaraz się ZUS doczepi, bo zaraz skarbówka mnie zje, ja nie wiem, czy sobie poradzę. Nie wiem, czy sobie, czy, ja nie wiem, czy sobie poradzę, ja mam trójkę dzieci na utrzymaniu. I zauważyłam właśnie, że nadal wiele kobiet ma kompleksy. Musimy, słuchajcie, zmienić wychowanie. Musimy inaczej wychowywać dziewczynki niż niestereotypowo, nie, że ma być zawsze grzeczna, miła, czysta i tak dalej, bo ja zauważyłam, że chłopcom jednak się więcej pozwala, jeżeli chodzi o wychowanie, że chłopiec ma prawo łobuzować i tak dalej, że a, to tylko chłopiec, wiesz, coś tam. A już do dziewczynki zauważyłam, są stawiane większe wymagania, bardziej takie ostrzejsze, że ma być właśnie zawsze grzeczna, nigdy nie sprawiać problemów i tak dalej. Ja sama tak byłam wychowywana i nie wyszło to wcale na dobre. <laughs> Wręcz przeciwnie, wręcz jak zaczęłam dorastać, to byłam zawsze i to mi zostało do dziś. Zawsze byłam taką buntowniczką, ale to w wielu sprawach y, się przydaje, bo uważam, że właśnie ludzi, którzy nie idą z prądem, którzy mają zawsze swoje zdanie, mają charakter, takich ludzi się ceni, takich ludzi się szanuje. Dobra, to tyle, trzymajcie się, hej!